No do mnie przychodzą też ludzie, pacjenci, którzy mówią tak: Pani Mario, Pani jest dla mnie ostatnim ratunkiem. No to mnie wtedy ręce opadają, bo wiem, że tak nie może być i że tak nie powinno w ogóle być, bo tą osobą, do której chory człowiek powinien się zgłosić, to jest lekarz. Ale proszę pani, ja już wszystko przeszedłem, ja już miałam tyle statyn, sterydów, antybiotyków, ja już mam wszystkiego dość. Mnie tutaj do pani skierowali. I myślę sobie tak, że no oczywiście bez pychy, oczywiście zaczynam zawsze to, co tutaj Państwo słyszeliście. Zaczynamy od nawodnienia. Paweł, ty, powtarzam Twoją naukę, tak? Od oczyszczenia i odżywienia organizmu. No i skoro tutaj sobie napisałam, że DEL VITAE to unikatowa technologia wytwarzania zasługująca na miano XXI wieku i tym w zasadzie rozpoczynam rozmowę z moim pacjentem czy klientem po to, żeby mu pokazać, że najpierw od tego trzeba byłoby zacząć. Dla mnie odzew z drugiej strony od pacjenta jest szalenie ważny, bo ja wtedy wiem, że wkładam całą swoją energię i pracę we właściwym kierunku. Najczęstsze pytania, które stawiają pacjenci, to jest, a na co to działa, jeśli oczywiście o czymś o tym opowiadam, na jakie schorzenia pomaga? Myślę, że, proszę Państwa, istnieje taka, z mojej obserwacji, ja już ponad 30 lat prowadzę to nasze centrum zielarskie, takie moje obserwacje i doświadczenie, że istnieje jak gdyby niezagospodarowana przestrzeń między pacjentem, który chce wspomagania swojego leczenia naturalnymi metodami, a lekarzem, który albo to leczenie czasami przyjmuje, ale rzadko, najczęściej to albo odrzuca, albo po prostu nie ma na ten temat wiedzy, tak jak tutaj pani doktor ma ogromną wiedzę, ja jestem z pełnym podziwem i ukłonem i naprawdę ogromnym szacunkiem. Natomiast jeszcze ta przestrzeń nie jest taka zagospodarowana i myślę, że w tym roku może uda nam się zorganizować właśnie taką naszą ambicją jest takie sympozjum, w którym nazwiemy to już jako toruńskie spotkania ze współczesną fitoterapią skierowaną szczególnie do lekarzy i farmaceutów.
Na koniec, proszę Państwa, tyle mądrych wypowiedzi, to ja jeszcze dodam, że tak naprawdę <clears throat> gdzieś w mojej naturze tkwiło zawsze bycie nauczycielką. I taką byłam na samym początku mojej pracy zawodowej, w związku z powyższym gdzieś to zawsze we mnie tkwiło, zawsze gdzieś w głębi serca to było i dlatego też w swoim życiu, mimo że potem losy się tak potraktowały, że moją pasją stały się zioła i chciałam tak żyć bliżej natury, chciałam to ludziom przekazać. Prowadząc różne fundacje wcześniej, założyliśmy też fundację Powrót do Zdrowia, przez którą organizujemy toruńskie spotkania z medycyną klasztorną, ziołolecznictwem, naturalnymi metodami wspierania zdrowia. I cały czas myślę sobie tak, że można komuś podać rybkę albo wędkę, prawda, żeby sobie złowił. Tak samo czy z marchewką. Albo po prostu mu powiedzieć o tym, jak może sobie z tym wszystkim poradzić. I myślę, że ta edukacja jest bardzo, bardzo istotną sprawą. Ale wybiórczo podchodzimy do tych, których zapraszamy na toruńskie spotkania. I tutaj się bardzo cieszę, że pan prezes, że pan doktor chcieli zaszczycić nas swoją obecnością. No i przy okazji dowiedziałam się o Delwicie. Oczywiście o ziołach staram się zawsze douczać i robić jeszcze jakieś dodatkowe <clears throat> i kursy, i szkolenia. Natomiast powiem krótko o tej Delwicie. No do mnie przychodzą też ludzie, pacjenci, którzy mówią tak: Pani Mario, Pani jest dla mnie ostatnim ratunkiem. No to mnie wtedy ręce opadają, bo wiem, że tak nie może być i że tak nie powinno w ogóle być, bo tą osobą, do której chory człowiek powinien się zgłosić, to jest lekarz. Ale proszę pani, ja już wszystko przeszedłem, ja już miałam tyle statyn, sterydów, antybiotyków, ja już mam wszystkiego dość. Mnie tutaj do pani skierowali. I myślę sobie tak, że no oczywiście bez pychy, oczywiście zaczynam zawsze to, co tutaj Państwo słyszeliście. Zaczynamy od nawodnienia, Paweł, tu powtarzam Twoją naukę, tak? Od oczyszczenia i odżywienia organizmu. No i skoro tutaj sobie napisałam, że DEL VITAE to unikatowa technologia wytwarzania zasługująca na miano XXI wieku i tym w zasadzie rozpoczynam rozmowę z moim pacjentem czy klientem po to, żeby mu pokazać, że najpierw od tego trzeba byłoby zacząć. I zwykle Jeśli używam takich argumentów, które tutaj padały wcześniej, w jaki sposób działa DEL VITAE, w jaki sposób wzmacnia organizm, to po krótkiej takiej rozmowie, o ile jest to oczywiście możliwe, klient, pacjent decyduje się na podjęcie tej terapii. No i teraz tak, myślę sobie, może mam ostatnio takiego pacjenta, który przyszedł, mówi, proszę pani, 30 parę lat i mówi, głowa go boli, nie może spać, nie może jeść, nie może coś tam, ma jakieś badania z nerkami, wszystko, wszystko, wszystko opowiadał. Pytanie moje takie, czy coś już pan stosował, czy jakieś leczenie, co lekarz na to. Oczywiście ogrom słów, które by tutaj nie ma co przytaczać, bo zwykle ludzie w takiej sytuacji stresowej to na wszystkich narzekają, najczęściej na lekarzy, a problem na pewno tkwi w nim samym. I przekonuję go o tej Delwicie. On mówi, wie pani, nie wiem, ale tak pani ładnie mówi, to ja ją kupię. No i wziął. Za 4 dni wraca gdzieś tak pod koniec tygodnia, mówi, proszę pani, poproszę 3 opakowania. Ja mówię, a jak to? A mówi, a bo wie pani, ja pierwszy raz zacząłem spać. Zaczęło się coś dziać, tak? Dla mnie odzew z drugiej strony od pacjenta jest szalenie ważny, bo ja wtedy wiem, że wkładam całą swoją energię i pracę we właściwym kierunku. Podobnie jest z osobami, które z nowotworami są najczęściej osoby, które do nas się zgłaszają. Najczęściej. I po prostu też jest to pytanie, które tutaj pada, czy ja mogę stosować to podczas brania chemii. I mówię tak, ja nie jestem lekarzem i zawsze, zawsze odwołuję się do lekarzy i mówię, proszę konsultować to z lekarzem, bo nie jest, ale tak jak logika wskazuje, to co powiedziała tutaj przed chwileczką moja przedmówczyni, że chemia to też w jakimś sposób jest toksyną, a DEL VITAE odtoksycznia organizm, więc w związku z powyższym jego stosowanie byłoby mało zasadne, tak jak pani doktor powiedziała. W związku z powyższym logika by wskazywała, że nie. I tak właśnie też mówię. Ostatnio <clears throat> najczęstsze pytania, które stawiają pacjenci, to jest, a na co to działa, jeśli oczywiście o czymś o tym opowiadam, na jakie schorzenia pomaga. I istotne w rozmowie staje się podkreślenie, że właśnie produkt ten działa na poziomie komórkowym i dotyczy oczyszczenia całego organizmu. Jeśli chodzi o pacjentów, którzy do nas się zgłaszają i proszą o DEL VITAE, to na ile mogłam w stanie rozmawiać, bo niektórzy kupują i wychodzą, więc trudno jest powiedzieć, tak? Ale ostatnio zainteresowanie produktem było pacjentów z sarkoidozą, a także z chorobami tarczycy, Hashimoto, to już się widzę, że powtarza, płuc, cukrzycy typu drugiego i wiele osób po przejściu COVID-19 wspomagało się DEL VITAE i zresztą nie wykluczając mnie samej, bo też skorzystałam z tej terapii i myślę, że to bardzo pomogło w regeneracji mojego organizmu, no bo przejścia były bardzo trudne. Nie będę już tego opowiadać, ale myślę, że DEL VITAE przywróciło mi też możliwość lepszego widzenia. No bo dziwię się, że to znaczy <laughs> moja córka, która też jest notabene lekarzem, ale jej przyjaciółka robiła mi operację na te moje oczy biedne i zdziwieni byli, że w ogóle jakoś widzę. <clears throat> Ale myślę, że to też jest zasługa opatrzności Bożej. Podobnie jak pani doktor, bardzo często zalecam testy nietolerancji pokarmowej, bo one nam wykluczają pewną grupę produktów, które mogą uchronić nas od pewnych, jak to powiedzieć, tak, powikłań. My możemy się leczyć samym odżywianiem. Zresztą odżywianie tak naprawdę powinno być naszym lekiem. <clears throat> Proszę Państwa, jak rozmawiam, to tak jak powiedziałam, ta edukacja zawsze jest gdzieś z tyłu mojej głowy i odsyłam swoich pacjentów do strony internetowej, do Facebooku. Tam są wyniki badań oraz opinie konsumentów o skuteczności produktu, gdzie można tam znaleźć w tej grupie waszej Państwa na Facebooku. Odsyłam też do literatury, odsyłam też do naszego drobnego czasopisma, które też wydajemy jako fundacja, żeby po prostu douczać i pomagać ludziom. Jeśli chodzi o DEL VITAE Hemp, to tą polecam zwykle osobom z problemami układu nerwowego, z bezsennością, chorobami neurologicznymi, zresztą tutaj już była mowa o tym, nie będę tego rozwijać, brakiem koncentracji, z depresją, zaburzeniami wzroku. No i oczywiście czekam na odzew, tak? Tak jak powiedziałam, że potem jeśli ja tutaj sobie wypisałam tylko te przypadki, które ja zanotowałam, które wiedziałam, że po zastosowaniu, to proszę zwykle o ten odzew w drugą stronę, żebyśmy też wiedzieli, żeby też można się z Państwem dzielić tym, bo to jest bardzo istotne. Myślę, że tak jak tutaj pan prezes powiedział, że no nie da się pewnych rzeczy zrobić, no bo jest gdzieś na górze jakaś blokada, bo gdzieś coś jeszcze się dzieje, ale oddolnie na ile będziemy mogli zrobić, to należałoby. I Tak naprawdę myślę, że każdy z nas potrzebuje tego oczyszczenia i przejścia tą kuracją DEL VITAE, więc myślę, że sobie u siebie też również powtórzę. Ja myślę, że reasumując, warto organizować takie spotkania jak to, żeby sympozja, jakieś spotkania naukowców. Być może da się wciągnąć większą ilość lekarzy w to przedsięwzięcie. Warto docierać do lekarzy otwartych na stosowanie naturalnych metod wspierania leczenia konwencjonalnego. Wobec niego, no nie okłamujmy się, ziółkami wszystkiego nie załatwimy, prawda? Niektóre rzeczy wiadomo, że <laughs> muszą być absolutnie podjęte radykalną terapią lekami, natomiast na pewno stosowanie wyłącznie, omijając bez pokory całą naturę, robimy krzywdę ludziom. I znam wielu lekarzy, którzy współpracują razem z naszym Centrum Zielarskim, ale to jest garstka po prostu, którzy do nas podsyłają też. Mówię, a tam pani pójdzie, to tam pani wszystko powiedzą, jakie zioła, na co i tak dalej. Czasami dzwonimy między sobą, konsultujemy się, no bo tak naprawdę, proszę Państwa, to tak nie można bezkarnie też tych ziółek przyjmować, tak? Jeśli ktoś bierze terapię DEL VITAE, <clears throat> to ja jeszcze zalecam jakieś ziółka pomagające oczyszczanie i wypłukiwanie tych toksyn. I na pewno dla kobiet mogą być inne, dla mężczyzn, no powiedzmy mącznicy już nie bardzo, ale podagrycznik można by było podać. I jeszcze powiem na koniec jeszcze. <clears throat> Myślę, że proszę Państwa, istnieje taka, z mojej obserwacji, ja już ponad 30 lat prowadzę to nasze Centrum Zielarskie, takie moje obserwacje i doświadczenie, że istnieje jak gdyby niezagospodarowana przestrzeń między pacjentem, który chce wspomagania swojego leczenia naturalnymi metodami, a lekarzem, który albo to leczenie czasami przyjmuje, ale rzadko. Najczęściej to albo odrzuca, albo po prostu nie ma na ten temat wiedzy, tak jak tutaj pani doktor ma ogromną wiedzę, ja jestem z pełnym podziwem i ukłonem i naprawdę ogromnym szacunkiem. Natomiast jeszcze ta przestrzeń nie jest taka zagospodarowana i myślę, że w tym roku może uda nam się zorganizować właśnie taką naszą ambicją jest takie sympozjum, w którym nazwiemy to już jako toruńskie spotkania ze współczesną fitoterapią skierowaną szczególnie do lekarzy i farmaceutów. I dziękuję Państwu bardzo.
Wykorzystuję tę sytuację, że tutaj jestem i dzięki uprzejmości pana prezesa wszystkich zainteresowanych, którzy by chcieli dalej edukować, przekazywać tę mądrą wiedzę, tak prosto z nieba, <clears throat> to bym chciała, zapraszam serdecznie na te nasze toruńskie spotkania z medycyną klasztorną, one się nazywały z medycyną, z ziołolecznictwem, naturalnymi metodami wspierania zdrowia, ale od tego roku myślę, że to będzie spotkanie właśnie ze współczesną fitoterapią i tutaj mamy właśnie ambicje i zaszczyt, i chęć, i ochotę, także ci z Państwa, którzy są lekarzami, bo zwykle do tej pory zawsze zapraszaliśmy naukowców, lekarzy, farmaceutów, przedsiębiorców i wszystkich tych, którym leżało na sercu zdrowie człowieka poprzez naturalne metody wspierania tego zdrowia. I dzisiaj myślę, że tutaj te osoby, które się znajdują i są związane ze światem medycznym, lekarze, naprawdę serdecznie, serdecznie zapraszam. Kontakt jest na ziołowa.pl do nas i no tyle mam do powiedzenia.
A pielęgniarki też mogą, czy nie bardzo?
Jeśli znajdziemy tam taki temat, oczywiście, że tak. Przecież są doktorzy pielęgniarstwa, także mam z taką osobą też kontakt. Myślę, że jak najbardziej. Proszę.
Ja mam pytanie do Pani, ponieważ my się teraz też trochę oczyszczamy i też wzmacniamy ziołami właśnie. I kiedy Pani włącza DEL VITAE, jeśli chodzi o zioła właśnie? Czy Pani łączy, czy najpierw zaleca zioła, później DEL VITAE, czy na odwrót?
Nie. Ja równocześnie. Najczęściej jest tak, że równocześnie.
Aha, a czy to ma znaczenie, jakie zioła się bierze, jakie są zalecane, rodzaj?
To już musiałabym tak już indywidualnie porozmawiać z każdą osobą. Każdy ma różne dolegliwości, nie dla każdego wszystko się nadaje oczywiście, tak?
No tak.
Jeśli ktoś ma jakieś, prawda, stany, powiedzmy, trudności z jelitami, z wypróżnianiem, to będą inne zioła, na pewno te, które gdzie tam są biegunki, to zupełnie coś odwrotnego może być. Więc nie można tak bezkarnie też ziół sobie brać.
Ale jeśli chodzi głównie o łączenie ziół i DEL VITAE, to Pani zaleca.
Tak, jak najbardziej. Wręcz nawet zalecam, żeby wypłukiwać, dlatego że DEL VITAE, oczywiście tutaj była mowa, żeby pić wodę, tak? Ale wielu właśnie tych nawet lekarzy, którzy zajmują się z pokorą i pochylają się do natury, to mówią, że bardzo chętnie to tak jak wodę, tak właśnie można napary wodne z ziół zastosować do wypłukiwania toksyn. To jest bardzo, bardzo istotna sprawa.
Mam pytanie.
Dziękuję.
Czy przy Delwicie, która tak odkwasza, można wypić czasami kawę?
<laughs> Wszystko można, proszę pani. Wszystko z umiarem, tak? Myślę, że tak, że na przykład jak jest i generalnie jeśli jesteśmy na detoksie, jeśli oczyszczamy się z organizmu, no to raczej kawa zakwasza, więc myślę, że to by było troszeczkę mijało się z celem, tak? A więc bo by się chyba te związki spolaryzowały i w zasadzie efekt byłby zero. Natomiast jak wypijemy kawę, to znów zaczynamy od nowa, tak?